Wcale nieważne, co myślisz. Moi mili, w dzisiejszym odcinku będziemy wrzucać nie wiadomo jakie rzeczy do basenu, ponieważ to, co trzymasz w ręku, to wrzucasz do basenu. Nieważne, czy to jest telefon, laptop, lodówka, kluczyki do samochodu, po prostu jak to masz w ręce, jak to masz w ręce, masz przerąbane.
Jak telefon?
Wrzucasz to do basenu.
Ale telefon?
Serio, gruby, dzisiaj gruby odcinek, nie ma jaj. Dzisiaj jak trzymasz coś w ręku, nawet telefon, jak masz po prostu w ręku, ja dzisiaj nie używam telefonu na pewno, zaprosiłem dzisiaj Kloca, Malcha do domu, żeby zrobić odcinek.
Nie, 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 nie.
Przez cały dzień będziemy się śledzić, nagrywać, każdy musi coś zjeść, każdy pewnie jest uzależniony od telefonu i musi coś sprawdzić. Ale oczywiście będziemy się starali mieć jak najmniej rzeczy w ręce, ale będziemy się śledzić, także uważajcie, bo was mam tutaj na muszce.
My ciebie też.
Łapkujcie, subskrybujcie kanał i mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. Zamów już teraz preorder płyty Paliona lub box z płytą albo box premium. Płyta z okładką trzy D jest tylko i wyłącznie w boxach. Na płycie znajduje się dwanaście nowych utworów oraz trzy stare. W boxach znajdziecie wiele super gadżetów, a nawet dedykowane koszulki lub bluzy pod płytę Palion Tryb Kreatywny. Włącz tryb kreatywny już teraz i wpadaj na stronę tryb kreatywny kropka palion style kropka p l. Link w opisie. Malcho aktualnie coś robi, ale nie wiem, czy coś trzyma w ręku. Pójdziemy sprawdzić tak powolutku po schodach pójdziemy. Pokaż. Co ty robisz?
Moje zęby.
Do wody z tym! Do wody!
Co?
Wrzuć to do wody!
Do wody z tym! Z tym?
Już! No!
Nie!
No szybko, szybko!
Wywalę się, ej, ale ja mam brudną twarz!
Nie obchodzi mnie to. Trudno!
Nie!
Stare była umowa, to co masz w ręce wrzucasz.
Nie no, ale szczoteczkę? Ale to moja ulubiona!
Wrzucaj.
Ja nie mogę.
Ja nie mogę, brudna szczoteczka. No dobra, a co z nią zrobisz? Chyba że lubisz chlorem myć zęby.
Musisz to wyłowić.
Szczypta chloru nie zaszkodzi. Przeczyści ci jelita.
Gdzie ona jest?
No tu. Może ci bardziej...
Ja nie mogę.
Może bardziej ci wybieli zęby.
No co, ale nie no, stare, wyparzysz, będzie perfekto, no jak nowa. No cóż, na razie no, myślałem, że masz coś grubszego, nie?
No nie pachnie źle.
No.
My czekaliśmy z klocem na dole.
Nie.
Nie, musiałem umyć zęby.
Teraz cicho sza, będzie plan i zobaczymy, kto teraz cokolwiek coś wrzuci. Gdzie jest klocu?
Mianowicie nie ma kloca. Ej, dosłownie.
Gdzie jest klocu?
Chyba z godzinę go nie ma jakby...
Czyli tak, przeczekaliśmy tak z dwie godziny, bo ty tu myłeś zęby gdzieś o dziesiątej i teraz już jest gdzieś dwunasta trzydzieści.
No tak. No. No.
Także może Klocu sobie trochę zapomniał. Zobaczymy, czy może coś trzyma w rękach.
Trzeba to sprawdzić.
Chodźmy, idziemy na dół.
Idziemy.
No co? Stój, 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 wrzucasz to do basenu.
Klocu! Nie! Wrzucasz!
Co ty jesz?
<laughs> Wrzucasz do basenu, klocu.
Nektarynkę. Musisz.
Ale masz, masz mało czasu.
Ej, w sumie, ej, w sumie to jest stary ten, to dla mnie jest gorzej, bo to do basenu mojego leci.
Posiłek mój mam wrzucić.
Nie, no bo on w sumie, on, zobacz, on jest na, on ma ten.
Dobra, Klocu, pozwolimy ci wziąć ostatniego gryza.
Ale lecisz do basenu, szybko, stary.
No, dobra, dobra, no, no nie, to jest marnowanie jedzenia. Jest challenge.
Parzymy i to zjemy potem.
Wypa <laughs> wyparzymy nektarynkę i to zjemy. A dobra, a wrzuć i zjedz. Ale to się chyba nic nie stanie, ja bym to zjadł tak szczerze.
Na luzie jedz. Chlor, przecież tak połykasz ten chlor, stary, w wodzie cały czas.
Bo to jest chlor. No tak, tak, to się...
No rzucaj!
No dawaj, z lekkim aromatem będzie...
Ale nie, może...
O kurde, to się topi?
Nie!
<laughs> Ej, zostało na dnie.
Ale to można zjeść.
To jest druga rzecz, ale na razie nic grubego. Wy, wy, ale wy wiecie, wy specjalnie nie trzymacie nic grubego.
No nie. Nie, ja, ja cały czas przecież siedzę na przykład, nie wiem, albo na telefonie, albo trzymam pada w ręku.
Czemu ja tego nie widziałem? Ja pada to ja nie chcę, bo to mój pad.
<laughs>
Co, Klocu, ty to jesz? Pa, no jak umył to na luzie.
Nie no, przecież to tylko chlor, bez przesady.
Zero marnowania. O kurde, bym rozwalił aparat.
Ale o to chodzi, nie marnujemy jedzenia.
Zero marnowania jedzenia.
Nie ma marnowania.
Ale to na pewno jest dobre.
Smacznego, Klocu.
To jest dobre.
Ty, bo to się zacznie zaraz za grube robić, bo będziecie brać rzeczy moje specjalnie, żeby je powrzucać.
Ja bym najchętniej siebie wrzucił, bo jest tak gorąco.
Tak, jest mega gorąco. Dobra, widzowie. Trzeba chwilę odczekać, żeby ktoś sobie zapomniał.
Dobra, generalnie sprawa jest taka, Paweł teraz montuje, czy robi coś tam na YouTubie i powiedział, żebyśmy po prostu zaczekali na dole, ale zapomniał, że jest odcinek. Dlatego idziemy teraz do góry, zobaczymy.
Jest godzina czternasta już, stary, musimy sprawdzić.
Właśnie, już w ogóle minęła ponad godzina od ostatniego wrzucenia nektarynki i słuchajcie, sprawa jest taka, że on w ręku, jeśli jest na komputerze, będzie trzymał i myszkę, i, i klawiaturę, dlatego... Nie puszczaj rąk! Nie puszczaj rąk!
O, nie, nie, no kurde.
Wrzucasz to do basenu!
Ja miałem montować film, wam powiedziałem.
Wrzucasz to do basenu!
Co mam se klawę i myszkę?
Prawej myszkę musi.
Tak, klawę i myszkę, to co trzymałeś i szybko musisz to zrobić.
Ja, kalifa, stary. Ja, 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 ja bym
<laughs>
To się, ale to nie jest drogie, to nie są drogie rzeczy, bo ja nie miałem, nie, nie wiem.
się...
Ja bym tego nie robił.
Ale to ja muszę teraz jechać do, do sklepu kupić klawę teraz.
Mhm. Teraz to ty musisz wrzucić to do basenu.
No dobra. Dobra, ale jedziemy, ale jedziemy od razu po nową klawę.
O typie. No jaha.
I, i tamta klawa się już nie będzie wliczać. Ja muszę zmontować film na dziś. Ja nie mogę.
Ogarniemy to, stary.
Ale mam... Czyli co, mam to wrzucić po prostu.
No musisz to i to, nie?
Ale długo ci to zajmuje, nie?
Ale to jest... A nie chciałby ktoś tego wygrać?
Yeah.
No ja bym chciał.
Wrzucasz to do basenu, idziemy szybko.
Ja nie mogę.
Dawaj, dawaj.
Widzowie, jedynie co mam powiedzieć, co mogę, to wpadajcie na Palion Style, zapraszam serdecznie. I zamawiajcie płytę! Dobra, idę to wrzucać, pany.
Ej, właśnie, długo, ej! Wrzucaj!
Co? I co, fajnie się patrzy, nie?
Nie, stary.
Wrzucaj to do basenu.
Wrzucaj.
Dobra, nie chcę na to patrzeć, jak to się topi.
Dawaj, dawaj.
Przecież ty nie trafi. O. Nie!
Co zrobił, stary?
Czekaj, uwaga, nie, nie, uwaga, bo leci. Trafiłem do basenu?
No.
No.
O ja! Dobra, wyłów to!
Ale jest szansa, że będzie działać?
Wątpię, to nie jest droga klawiatura, dlatego, na szczęście. Ale myszka zatopiła się! No nie, ona już jest do kika, to już jest do wyrzucenia. No panowie, ta myszka już jest do wyrzucenia. Pa, jak idealnie. Nie, klocu, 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 bierzcie to!
Co, jak ona tam wyszła?
No, nie mam tyle siły!
Do góry, do góry!
<laughs> Czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Ale daj do góry.
Teraz.
Mam.
Nie, to na sto procent. Ja tego, ja tego nie podłączam do kompa, bo mi spali się komp, stary.
Powali cię prądem, stary.
Ale jak damy do ryżu, będzie git.
Ta, do ryżu. To, to, czy to teraz zadziała? Nie, dajcie to, dajcie to na leżak, może ten, niech to wyschnie.
A, jest ciepło.
Dawaj.
Czy to zatonęło, to było na dnie.
Ja nie mogę, nie?
Dobra, niech to tak se odsapnie. Ja nie... Dobra, teraz to się tak się będziemy bawić, no. Zobaczymy. Już mojej klawiatury nie ma z ponad godzinkę. Oni na dole sobie YouTube'a włączyli. Mam nadzieję, że nikt nie trzyma pilota, bo ten pilot jest mojego taty. Także ten pilot ma nie wpaść do basenu, ale cokolwiek od nich muszą trzymać. Może zapomnieli, że powiedziałem im, że idę montować film, chociaż nie mam jak i tutaj wyczekuję, bo nie mam klawiatury. Ale dobra, idziemy na dół i sprawdzamy, czy cokolwiek trzymają w rękach. Klocu, stop! Trzy, trzymałeś, trzymałeś, okulary trzymałeś! Yeah! Malcho, ty coś... Nie trzymałeś pilota? Jaki fart! Jak blisko!
Okulary!
Okulary!
Błagam, tylko nie okulary, stary.
Sta stary oksy!
Spróbuję.
Nie, tylko nie one, tylko nie okulary.
Ja nie mogę.
No proszę.
Ale dobra, Klocu, no wiesz, ja straciłem klawę, a ty możesz okulary. A jaka to jest? To jest wada? Załóż je.
One są wiele więcej warte niż stary ten.
Ty wyglądasz jak informatyk, jak profesor.
Jak profesor!
To może naprawimy ci ten wzrok. Tutaj laserowe, jak to tam.
Mm, można próbować, ale no nie wiem, czy to będzie takie tanie.
Ale, ale to się nie zepsuje chyba, jak wrzucisz do wody.
No nie powinno, nie? W sumie to jest plastik, to jakby to był metal, to wtedy tak.
Nie, no nic się nie stanie. Jedynie czy może nie, czy żeby ci nie zardzewiały te śrubki, nie?
No właśnie, metal, nie?
Dobra, wrzucaj to i stary od razu wy wyciągniesz. To musi, musi być challenge zaakceptowany.
Nie, no ja nie chcę tego robić.
Możesz to blisko, nie musisz tego rzucać tam. Nie, ty chcesz do tyłu, tak?
Tak? No nie wiem, a co mam zrobić? To nie masz różnicy, stary.
<laughs> Dobra, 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 dobra.
Dobra, mów to, mów to, mów to.
Nie wiem, nie wiem. Ej, na dno spadły.
Łupię, łupię. Łupię, łupię.
Mamy to.
Masz to. Dobra, dobra, dawaj.
Nie ma, nie ma!
O kurde, gdzie?
Gdzie jest? Co nie ma?
Tu są.
Ej, co to jest?
Dobra, ja ci je podam, szybko.
Są, są, masz! No i git.
Jak tam moja klawierka? Ej, patrz, już powoli, widzisz, tylko takie kropelki zostały.
Ej, dobra.
No tak, to ona będzie działać.
A myszka jest cała sucha już.
Działają.
Dobra, to przetestujemy na koniec odcinka, chociaż boję się to wkładać, bo nie wiem, czy chcę kompa marnować. No, git jest. <laughs> Klocu, jest gitara.
Ej, ale skrzywił się, nie? A dobra.
Nie, jest gitara, Klocu, dobra.
To git, to git. Dobra, widzowie, jest już troszkę później, ale chłopaki poszli na górę i nie wiem, co oni tam robią, ale idziemy sprawdzić. Więc myślę, że jest w ogóle teraz idealny moment, bo oni się zamknęli, więc na stówę mają coś w ręku, ale cicho, cicho, cicho. Widzowie, na, na, na trzy, na trzy. Raz, na dwa, trzy. Halo, stop!
Co trzyma, co trzyma?
Nie, no bez jaj, to jest...
Jeden drugi trzyma.
Nie!
Pa, on trzyma to, a ty? A on kot trzyma, dobra.
Ty jesteś chory.
To jest koniec. Dobra, on wyrzuca tą poduszkę, a on wyrzuca ten cały koc.
To był...
Ale to nawet nie jest mój kot.
To był prezent dla Mai.
Nie obchodzi mnie to.
To nawet nie jest mój kot.
To jest mój koc! <laughs> No nie, ale on jest taki fajny.
No przykro mi.
On jest mega fajny, dotknij se.
Przykro mi.
Ale dobra, więc już, a to są dwie rzeczy takie... Kurde, to jest dla Mai prezent.
Trudno, no, ale to wyschnie, to wiesz, to nie, nie może się zepsuć, nie? Mi
Ej, fajne.
Jest takie mięk miękkie.
okulary działają.
Weź sobie dotknij sobie tego koca.
Dobra, to w sumie, ale to w sumie nie jest moje, to...
Ej, fajne, no.
Ale nie, ale koc?
No dobra, no trudno. No nie, no, no stare, no nieważne, no.
No, musisz, musisz, musisz. Musisz to zrobić.
To najgorsze, że jesteśmy w moim domu i te rzeczy prawie wszystkie są moje.
No.
I kurde, wy tego nie trzymacie tak naprawdę, nie?
Dobra, idziemy, wyrzucamy, panowie.
No tak, no idziemy, no.
Ej, a może do jacuzzi? To to samo.
Ale będzie czysty, no przecież to wysuszy. Co ty zrobiłeś?
Ale głupek.
Ale, ale czemu tak bez uczuć?
Ej, ej, może on będzie z jednej strony tylko.
Ej, patrz jaką płynę dziwnie, jakby...
Latający dywan!
Ej, jakby lewitował.
Ej, no.
Co jest grane? Czemu jest idealnie na środku? Nie da się go zabrać.
Ej, wrzuć to na koc! Wrzuć to na koc!
Wrzuć go na koc, wrzuć go na koc.
Przecież będzie do basenu!
Ej, właśnie!
Będzie w basenie.
Tak, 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 tak. Dobra, widzowie, teraz moja szansa na to, żeby...
Tylko proszę cię, traf.
Wrzucę, to będzie w basenie, nie?
No.
Na pewno.
Oh my... O! Wyciągaj to! Ale essa! No, prezent, no dawaj, wrzuć.
Ej, łapiesz.
Wyciągać?
Na pewno.
No, ale mocno. Klocu! Ej, jest leciutko mokre, ale nie...
Ale to praktycznie w ogóle jakby.
Ej, to jest w ogóle nie mokre.
To w ogóle jakby nie jest...
Dobra, o, o bramkę, o bramkę to wysuszymy. Dobra, chodźcie. No, myślałem, że będzie gorzej, ale... Idziemy.
Dobra, siemanko widzowie, nagrywa się, nagrywa się. Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że chłopaki teraz jakoś tak rozleniwili się troszeczkę i schowali się w pokoju. Z tego co widzę, drzwi są zamknięte. I widzowie, zrobimy tak, że ja postawię teraz kamerę, nikt nie będzie o tym wiedział i po prostu, wiecie, będę z nimi gadał. I poczekamy, aż ktoś z nich weźmie jakąś, powiedzmy, fajną rzecz do ręki i będzie musiał wrzucić. A my idziemy, widzowie. Idę teraz, nic się nie odzywam. Udaję, że kamera po prostu leży. Co tam?
Siema. Siema, ja coś ogarnę i możemy coś obejrzeć.
Siema, siema. Drzwi się. No, spoko.
Albo pogramy sobie w coś.
Spoko, spoko, położę kamerę.
Ale jestem tak głodny, pojedźmy gdzieś.
No jedziemy na jakiegoś kebaba.
Kebaba.
Kebab.
Kebaba?
Gdzie jest Malcho?
O,
O, o wilku mowa.
Siema.
Siema. Klocu będzie, jest sprawa, bo będę potrzebował ciebie do ujęcia na filmie, bo nie zrobiłem jednego, bo...
No dobra.
I ciebie też, Paweł, w sumie.
Dobra, stop, stop,
Bo będziemy
no, no, no.
stop, stop!
musieli miniaturkę zrobić.
Ty, ty,
Co zrobię?
Co?
koniec, telefon wyrzucę do wody.
Swój...
O kur...
Nie, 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 nie.
Ale przecież ty
Tak.
To jest mój telefon.
nic nie nagrywasz.
No, odpalone jest nagrywanie, patrzę.
To jest mój telefon.
Nie.
Jest odpalony aparat.
Nie jest odpalony.
Co ty gadasz?
Odpalony jest aparat.
Nie ma opcji.
Jest?
Ej!
Nie. To nie, nie wrzucamy tego.
<laughs> Nie no,
Wrzucamy.
Nie.
Malcho.
Ej, dobra, ja biorę kamerę.
Ale nie, ale, ale mieliśmy robić takie ekstremalne filmy.
A, a dlaczego ty w ogóle masz mój telefon?
No a co to jest?
Stary, no właśnie dlatego, że no przecież nie miałbym swojego telefonu, ja nie używam cały dzień.
No. Ale serio to wrzucamy?
Ej, musisz to zrobić.
Stary, ogarniemy ci lepszy. Jaki to jest model?
Znaczy, znaczy to on musi dwanaście Pro.
No to jest, no to już trochę tam ma, nie?
Nie no dobra, no przeżyję chyba, nie? Ja, ja po prostu wskoczę od razu.
Ale ponoć iPhony są wodoodporne.
No właśnie.
A, wod, a nie, to chyba bardziej wodoszczelne.
Ej, właśnie, no.
<laughs>
Trzymaj, dobra, no.
Nie no, ty to wrzucasz.
A, ja...
Ty musisz to wrzucić.
Ale nie, bo nie będzie na mnie, nie?
A co jak się nie odpali?
Ale Malcho, nie będziesz zły. Ogarniemy ci najnowszy, dobra?
Stary.
Stary, najnowszego iPhone'a ci ogarniemy.
Tylko ja jutro mam pociąg. Ale serio to wrzucamy?
No, to już jest...
No musisz, no nie ma, nie ma.
Nie, no mieliśmy robić grube filmy, nie? Nie będziemy...
Ej, tak szczerze, myślałem, że jak już tu dojdziemy, to powiesz, nie malcho, to jest prank, nie?
Jak coś, żeby nie było. Patrzcie, tu jest, tu jest Malcho z dziewczyną i normalnie to wszystko hula, nie? Normalnie działające...
Ale pokaż, że normalnie działa, żeby...
No działa, no normalnie działa, no. Tylko teraz już ko kodu ten nie mam.
Z tego telefonu.
Dobra!
Ale bardziej tu, bo łatwiej będzie mi... Albo dobra, może...
Ja bardziej tu?
Nie no, może faktycznie.
No dobra. Nie, no tu, bo tam jest głęboko.
No nie. No.
A co, ty chcesz wskoczyć od razu?
No a co?
<laughs>
Nie, no niech sobie posiedzi, nie?
Ja się wytrzymam. Ja nie wytrzymam, widzowie. Ale nie, no mi jest głupio.
Wrzucaj.
Mega głupio mi jest, Malcho. Ale wskoczysz od razu.
Wrzucaj! No, nie stary, poczekam aż się zamoczy bardziej.
O nie, ale może nie tu, może.
No dawaj, bo się stresuję!
Ale... Trzy, dwa, jeden.
O kurde! Tu! Ło!
Czekaj, czekaj, na słońce.
Działa?
Ło! A ja działa?
No nie wiem. Działa.
Działa!
No jeszcze nie wiadomo, nie? To musi się wysuszyć. Weź tego case'a teraz. Dawaj to do ryżu.
Ale przypał.
Dawaj to do ryżu. Ja nie spodziewałem się, że iPhone'a, ale klocu to jest skurczybyk, nie?
Ale co ty zro...
No co? Co? Się owaraliście się.
Ale Klocu, ty wiedziałeś, że to mój telefon, czy myślałeś, że to jego?
Klocu zrobił content.
Nie wiedziałem, myślałem, że to jest jego.
Ale jaja, ale ci...
Serio myślałem, że jego.
Co to, jaki zwrot akcji, nie?
Nie, to jest masakra.
A ja myślałem, że nie działa, ale działa.
Nie działa?
Działa, działa, no.
Nie, działa wszystko normalnie, git.
No git, stary, no.
Widzowie, my idziemy to dać do ryżu, a wy wszyscy za to wbijacie do Malcha na kanał i subskrybujecie go.
Nie wiem.
Wbijacie mu dziesięć koła subów, bo mi jest głupio i chcę mu się jak, jakkolwiek zrewanżować. Nie chciałem mieć twojego telefonu w ręce.
Ta no, jest jak jest.
<laughs> Nie no, widzowie, wpadajcie, subskrybujcie w takim razie Malcha. Wszyscy wbijamy mu dziesięć koła subów.
O.
Za to, masz Malcho. Idziemy to do ryżu wsadzić. Trzymajcie.
Tak.